Cześć, są dzisiaj z nami słuchawki QCY MeloBuds N70. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się ich używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Ze słuchawek nie jest jeszcze strona internetowa, który smartfon.pl, gdzie wrzucam testy, recenzje, zajawki filmów. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia i tradycyjnie zachęcam do podbicia filmu, a jak ktoś chce, do wsparcia mojego kanału. Nasz dzisiejszy bohater, słuchawki MeloBuds N70 kosztują 270 zł i jak na produkt firmy QCY to nie jest mało, dlatego że tą firmę kojarzymy raczej ze słuchawkami budżetowymi kosztującymi stówkę, a tutaj te 270 zł trzeba się zastanowić, zanim je wydamy, przynajmniej ja bym się zastanawiał, w związku z czym dzisiaj porównam te słuchawki ze słuchawkami, których używam na co dzień, a są to dwie pary słuchawek, cztery słuchawki, dwie firmy, Pixele Buds 2A, takie, które sobie używam na co dzień, i też słuchawki Amiron 300, takie też, które używam. No i ceny, bo to jest najważniejsze. Tutaj te słuchawki kosztują te 270 zł, jakby to link do sklepu Allegro QCY jest w opisie pod filmem. Natomiast tutaj za te Beyerdynamiki trzeba zapłacić 9 stówek, a za te Pixele trzeba zapłacić 6 stówek, mniej więcej. I teraz tak. Tak jak mówiłem, QCY kojarzy nam się ze słuchawkami budżetowymi, przynajmniej mi. Do tej pory miałem słuchawki budżetowe, które miały niezły dźwięk, ale w porównaniu do ceny, jaką musieliśmy za te słuchawki zapłacić, czyli tam stówkę, tego typu pieniądze, czyli no po prostu niewielkie pieniądze. Tutaj te 270 zł to już jest jakiś tam pieniądz. Jak ja bym zestawił te słuchawki? Więc jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to uwaga, zrobiłbym tak. Tutaj byłby numer 1, tutaj byłby numer 2 i tutaj byłby numer 3. Tak to bym zestawiał, a tak jak mówię, i te, i te słuchawki używam na co dzień, nie mam do nich zastrzeżeń. QCY tutaj położyłbym w środku. Jeżeli chodzi o ANC, to uwaga, QCY dałbym tutaj, tutaj dałbym Beyerdynamiki, no tak mniej więcej na równi z tymi pikselami. To pokazuje, że naprawdę te słuchawki są bardzo fajne, bardzo przyjemnie mi się ich używa. No a biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości, to już ho, ho. Szybciutko pokażę, no, pudełko, tutaj o to, bo w pudełku oprócz samych słuchawek, no to wiadomo, tutaj tam na dole jest instrukcja obsługi i wszystkie gwarancje, to mamy tutaj, o, z boczku rzecz ważną, dlatego że oprócz kabelka do ładowania są tam też gumki. I ja pierwsze co zrobiłem to, znaczy pierwsze, drugie, dlatego że najpierw jeden dzień używałem w gumkach, które były założone i tamte gumki były dla mnie za duże, Jednak wolę mniejsze gumki, troszeczkę cisnęły mnie w uszy, w związku z czym zmieniłem sobie gumki na mniejsze, które tutaj mamy. O, no, zmiana gumek nie jest żadnym problemem. To tyle by było tytułem takiego szybkiego wstępu, a teraz tak, opowiem o tych słuchawkach, pokażę, jak się mi ich używa i pokażę szybciutko aplikację. Etui. Rzecz ważna, wbrew pozorom, jajkowe, bardzo porządnie wykonane, chyba najporządniej z tych wszystkich QC, które miałem i mam, bo na przykład o, mogę tutaj sięgnąć, tutaj jakieś budżetowe QC takie, no to naprawdę jakość, <laughs> różnica w jakości etui jest gigantyczna, ale oczywiście tak samo nie jakość etui tutaj się liczy, tylko jakość dźwięku i jakość słuchawek. Tutaj jest dioda, która nam sygnalizuje różne rzeczy, jak łączymy, stan naładowania i tak dalej. To jest jedna rzecz. Tutaj mamy USB-C i tutaj mamy przycisk do parowania słuchawek czy etui, no słuchawek, tak, z telefonem. Teraz tak, jakbym się miał do czegoś przyczepić, bo przecież nie chodzi o to, żebym chwalił, tylko o to chodzi, żebym mówił, jak jest. To to, do czego ja się nie mogę przyzwyczaić, to jest to, że te słuchawki mają ten pałąk tutaj do środka chowany. Ja na przykład jak jakieś tam słuchawki na pałąku mam, to lubię, jak jest wprost przeciwnie, wtedy łatwiej się sięga. A tutaj za każdym razem, jak muszę wyjmować te słuchawki, o właśnie widzicie, no to jakoś tak się grzebie. No tutaj jest ta różnica, tak, bo najwygodniejsze są tutaj te pikselki, które tak sięgamy już. Tutaj w tym pudełku tych beyerdynamików też nie jest źle, musimy troszeczkę wygrzebać to, no ale też jest łatwiej. Także to jest tak naprawdę największa dla mnie, no może nie wada, tak, ale rzecz, która wymaga przyzwyczajenia, właśnie wyjęcie tych słuchawek. Natomiast jak się już tego nauczymy, przyzwyczaimy się, no to dalej już są same zalety. Słuchawki doskonale leżą w uchu. Tak jak już mówiłem, trzeba, znaczy nie trzeba, ale ja wymieniłem sobie gumki, to jest żaden problem. Tutaj w ten sposób je ściągamy, zakładamy i już. Jeżeli chodzi o kodeki, no to jest tutaj kodek LDAC i certyfikat Hi-Res Audio. To tak to wygląda. Natomiast jaki jest dźwięk, jak się tego używa? Tutaj to jest rzecz do przyzwyczajenia też. To jest sposób sterowania tymi słuchawkami, dlatego że sterowanie tutaj jest dotykowe na pałąku. Zaraz pokażę w aplikacji, jak się tego używa, w sensie jak dostosować sobie różne czynności. Natomiast to też jest rzecz, która wymaga przyzwyczajenia. Ja, mówiąc szczerze, wolę, jak mam to wszystko w uchu, dlatego że tutaj na pałąku, no to jak dotknę gdzieś tego pałąka, to zawsze zmieniam pozycję słuchawek w uchu i później muszę je poprawiać. Dlatego też, mówiąc szczerze, sterowałem głównie z aplikacji. Nawet jak trzeba było zwiększyć, zmniejszyć głośność, to sięgałem po telefon, ale tutaj oczywiście to wszystko też jest dostępne. Generalnie słuchawki są bardzo fajnie wykonane, bardzo ładnie i tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Jakość dźwięku. Ciężko pokazać na filmie jakość dźwięku, natomiast mogę opowiedzieć. Bardzo dobre ANC. Naprawdę ANC jest bardzo dobre. Ładnie wycisza, tak jak pokazywałem chyba najlepiej z tych wszystkich słuchawek, a no, wziąłem jednej, drugiej, trzeciej słuchawki. Dzisiaj nawet <laughs> byłem gdzieś na jakiejś konferencji, założyłem najpierw te, później te, później te. No i tak jak mówię, to ANC naprawdę robiło wrażenie. To nie jest tak, że jesteście w zupełnej ciszy. Takich cudów nie ma. Może jakbym założył większe gumki, to bardziej by mnie jeszcze fizycznie to odcięło. Słychać w tle samochody jadące, ale bardzo, bardzo delikatnie. Natomiast muzyka jest na pierwszym planie. Teraz jakość muzyki jest doskonała. To wszystko też jest oczywiście zależne od tego, co sobie ustawimy w aplikacji. Ale mamy bardzo ładną separację wszystkich pasm, basy, tony wysokie, tony niskie, nic się nam nie zlewa. Bardzo ładnie wszystko tutaj słychać. No i przyjemnie, po prostu słucha się muzyki tutaj bardzo przyjemnie i tak jak mówię, chyba tutaj a tutaj drugie miejsce, biorąc pod uwagę cenę tych słuchawek, no to naprawdę mówi to wszystko samo za siebie.
Witam. Tak <laughs> wyglądają te słuchawki w uszach i tak wygląda ich zastosowanie. One naprawdę bardzo fajnie leżą. O, można się nawet przybliżyć tutaj. W ten sposób je sobie tu jakoś dopasujecie. Są różne gumki, różne rozmiary, więc nie ma tutaj żadnego problemu. Natomiast ważniejszy jest dźwięk i muszę powiedzieć, że w momencie, kiedy tak jak w tym momencie chodzę po dworze, akurat byłem na jakiejś konferencji, więc byłem w centrum Warszawy, najpierw jechałem tramwajem, teraz wracam sobie na piechotkę do domu, to naprawdę odcięcie od świata zewnętrznego jest na bardzo wysokim poziomie. W końcu mogę powiedzieć, że QCY mają słuchawki, które, no jasne, one nie są tanie, tak? Znaczy nie są tanie jak na QCY, one są na poziomie takim, nie wiem, średnio półkowym. Inni producenci mają troszeczkę droższe słuchawki, ale to odcięcie dźwięku jest właśnie na bardzo podobnym poziomie jak u innych producentów. Poziomie w sumie, no naprawdę, jak ktoś lubi słuchawki z pałąkami, to tak, myślę, że za takie pieniądze to jest niezły deal i niezła jakość, nikt nie powinien być zawiedziony.
No i jeszcze szybciutko pokażę aplikację. Oczywiście muszę sobie włożyć te słuchawki w ucho. Bluetooth connected. Wszystko Ładnie tutaj jest i włączamy sobie aplikację. O, od razu jest wszystko pokazane. 100, 100 i 64. O tym tak samo muszę powiedzieć. Bateria tutaj jest bardzo dobra, dlatego że tak, tutaj w etui to jest 460 mAh, jeżeli mnie pamięć nie myli. Tak, 480 mAh. Słuchawki mają 40 mAh. Ja tych słuchawek używam od kilku dni. Naprawdę dosyć intensywnie. Zobaczcie, 64% etui. No tutaj wiadomo, że 100, bo jak je włożę, to cały czas się nam ładują. Aplikacja QCY. I tu też są bardzo fajne rzeczy. Tutaj oczywiście słuchawki, to co pokazywałem, i tutaj mamy dźwięk. Tutaj możemy sobie spersonalizować, jak chcemy, żeby ten dźwięk, jak inaczej, słuchawki ustawią się tak do naszych uszu. Najpierw jest badanie naszego ucha, to trwa dosyć długo, lewego, prawego, musimy tam wciskać w momencie, kiedy usłyszymy dźwięk, jak go nie słyszymy, to nie wciskamy i w zależności od tego słuchawki dobierają nam rodzaj muzyki. Dla mnie najlepszy jest dźwięk przestrzenny i w ten sposób najczęściej tutaj słuchałem. On jest bardziej głęboki niż dźwięk domyślny, który jest troszeczkę bardziej płaski. No ale to wiadomo, przestrzenny i płaski. No i tutaj mamy różne inne rzeczy, tony gładkie, wysokie, popularne, bas, skała, miękkie, klasyczne. To są takie presety ustawienia, a tutaj sami możemy sobie ręcznie dostosować co, jak to wygląda. A tutaj jest redukcja hałasu. I redukcja hałasu też jest fajna, dlatego że możemy sobie ją tutaj stopniowo ustawiać paluszkiem, tak jak chcemy. No i to też jest fajne, aczkolwiek dla mnie zawsze tak największe odcięcie jest ok. Tu jest tryb penetracyjność, ambient sound mode, jak pani powiedziała w tym momencie w słuchawkach. I tutaj jest ANC off, czyli wyłączony dźwięk. Tutaj mamy ustawienia. No i tutaj jest cała zabawa, czyli tak, pojedyncze kliknięcie można sobie ustawić. Ja ustawiłem sobie, w lewej jest głośniej, w prawej jest ciszej, do dwukrotnego kliknięcia, trzykrotnego kliknięcia i długi nacisk. Oczywiście włącza nam się tak samo asystent głosowy. Tutaj jak sobie długo naciśniemy, w ten sposób mam to ustawione i wtedy asystent na telefonie nam działa. Tutaj jest szukanie słuchawek, wykrywanie dopasowania, czyli znowu trzeba włożyć słuchawki do uszu i dźwięk ten się nam dopasowuje. Wykrywanie noszenia i od razu jak włożymy, to włącza mi się tryb ANC, tak żeby nie trzeba było tego jakoś tam ręcznie później grzebać w tym. Tutaj jest czułość na dotyk, też sobie ustawiamy. No i tutaj jest tryb do grania, gdzie jest Game Mode On, jak pani mówi, gdzie jest mniejsze opóźnienie dźwięku. Tu jest wykrywanie szumu wiatru, wtedy też zwiększa nam się to ANC. Przełącznik LDAC, czyli O, lepsza jakość muzyki. Oczywiście podwójne połączenie urządzeń, czyli można uruchomić tak samo drugie urządzenie, drugi telefon ze słuchawkami. Tutaj mamy aktualizację. No, tak to wygląda. Dźwięk, stan, sklep. No i tutaj moje ustawienia. Więc aplikacja jest prosta, ale też tych ustawień, znaczy w sensie prosto się po niej nawigować. Ja już ją znam, tak, z innych modeli tej firmy. Natomiast dużo jest tutaj ustawień i naprawdę bardzo fajnie to wszystko wygląda. Czyli podsumowując, norma IPX5, o czym nie powiedziałem, czyli słuchawki są oczywiście odporne na zachlapanie, czyli siłownia, spokojnie, pot, tutaj nic się nam nie stanie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, naprawdę doskonała bateria. 10 godzin, producent mówi o 10 godzinach używania słuchawek, a 50 razem z etui. Jestem skłonny w to uwierzyć. Naprawdę bardzo długo, no w porównaniu z tymi słuchawkami, których używam i które dosyć często wołają, zwłaszcza etui, tak, o jedzenie, no to tutaj naprawdę <laughs> o wiele, o wiele rzadziej to się dzieje. Trzecia rzecz, o której nie powiedziałem, to jest jakość rozmów telefonicznych, też jest bardzo dobra. Oczywiście działa adaptacyjne ANC podczas rozmów, także wszystko jest z zewnątrz wyciszane, głos jest podbijany. Też moi rozmówcy mówili, że bardzo, znaczy nic nie mówili, tak? W sensie, że jak byłem na ulicy, to nie słyszeli ulicy, bardzo dobrze było słychać, więc to też jest duży plus tych słuchawek. To naprawdę jest bardzo dobra jakość za stosunkowo niewielkie pieniądze i spokojnie mogę te słuchawki polecić. O, i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.